Oto Super Stay Lumi-Matte od Maybelline, który kupiłam w Rossmannie. Kosztował 82 zł i jest bardzo jasny. Przetestujmy go dzisiaj razem. Ja jestem odcieniem skóry -1 i rzadko jest coś tak jasnego od ręki. Krycie, z tego co widzę, jest średnie, czyli tak jak ja wolę, ponieważ ja nie lubię full takiej turbo szpachli. Ma takie troszeczkę winylowe wykończenie, ponieważ on troszeczkę zastyga. Na żywo wygląda to bardzo ładnie. Owszem, jest błyszczący, ale to jest taki podkład, którego no ja w tym momencie bym już nie musiała pudrować. Makijaż wykończyłam, wygląda w tym momencie w ten sposób. Ja jestem bardzo zadowolona na ten moment i widzimy się za wiele godzin. Witam Was po 11 godzinach. Podkład miałam na sobie cały dzień i wygląda to tak. Oprócz tego, że no pod nosem wygląda jak każdy inny podkład, no to nie wina podkładu, tylko niestety mojej zgnilizny pod nim, to reszta twarzy wygląda naprawdę bardzo pięknie. Jedynie gdzie wygląda ten podkład tak troszeczkę gorzej, to tutaj, ale to też nie jest jego wina, tylko ja sobie poparzyłam twarz retinolem i tutaj niestety trochę schodzi mi skóra. Ale i tak to wszystko wygląda bardzo, bardzo pięknie. Troszeczkę mi się wytarł z nosa i tutaj z brody, ale wiecie, ja siedzę <laughs> większość dnia tak na komputerze, albo dzisiaj akurat lepiłam kotki z modelinu. <laughs> Ja jestem bardzo kontentna i dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.